Najbardziej się cieszę, że walczę znowu przed śląską publicznością w katowickim Spodku, bo to jest naprawdę wspaniałe miejsce <clears throat> i atmosfera jednorazowa.
To jest Boks jest sponsorowany przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Co ten Robinson tak naprawdę dobrze robi? W czym jest mocny, w czym nie jest mocny? Jak go tak długo już analizowałeś, to co nam możesz o nim powiedzieć?
Znaczy tutaj powiem tak, ring zweryfikuje, w czym jest mocny, w czym jest słaby. Nie będę tutaj rozkładał teorii, w czym, co i jak, bo tak naprawdę po pierwszym gongu będzie wszystko wiadomo i zobaczymy przed telewizorami lub na hali, więc zapraszam wszystkich do oglądania tej walki.
Miałeś okazję być w Blue Mountain, czy tam jesteś teraz jakoś na stałe? O, idzie właśnie z tyłu Patryk Szymański, chyba stoczyliście jakieś tam sparingi.
Tak jest, przygotowywaliśmy się do walki razem z Patrykiem w Blue Mountain. Było bardzo, bardzo naprawdę profesjonalnie, bardzo fajnie, bardzo dobra atmosfera z nowym trenerem właśnie z Gasem i wydaje mi się, że no, te przygotowania zaprocentują i każdy z nas, tak jak tutaj Łukasz Wierzbicki dzisiaj, będzie mógł się zaprezentować z jak najlepszej strony i wszyscy wygramy swoje walki. Głęboko wierzę w to, że Łukasz też będzie, że tak powiem, zwycięzcą swojej walki. Ja również i z tego powodu mam nadzieję, że w Spodku będzie duże święto dla boksu, dla nas.
Jak oceniasz tą walkę Patryka? Jest gotowy na taką siłę Talarka? Czujesz, że jest pięściarsko lepszy?
Znaczy ja powiem tak, technicznie i, że tak powiem, pod wieloma względami, z całym szacunkiem do Talarka jest Łukasz na pewno dużo lepszy, tylko pod względem tutaj, przepraszam, Patryk, tak jest.
Patryk.
Patryk jest dużo lepszy, tylko chodzi o to, że po prostu tutaj, tak jak u wielu zawodników, odegra rolę głowa, bo Talarek ma bardzo niewygodny styl boksowania, jest taki ciężki do przewidzenia, nieszablonowy i to jest taka jego największa szansa. No i też wiadomo, ma czym uderzyć, jest właśnie z tego powodu też tutaj niewygodny, a <clears throat> Łukasz jest zawodnikiem bardziej poukładanym, przepraszam, Patryk jest zawodnikiem bardziej poukładanym, technicznym, szybkościowo, wydolnościowo bardzo dobrze przygotowanym, więc no, walka będzie bardzo ciekawa i tutaj ciężko mi wskazać faworyta, choć wiadomo, że jakby patrząc na plusy i minusy, jakby tak ktoś chciał teoretycznie sprawdzać, to wiadomo, że więcej plusów jest po stronie Patryka, ale ring to zweryfikuje i mam nadzieję, że kibice będą mieli dużo fajnych emocji.
O Gusie Currenie na początku mówiło się o samych superlatywach.
Jak Tomek wygrywał, teraz już się pojawiły różne głosy i w drugą stronę, jak ty go oceniasz, bo pewnie z niejednym trenerem współpracowałeś, jak oceniasz jego postawę, czy w narożniku, teraz jak miałeś okazję oglądać, ale i na treningach?
Znaczy tak, no jako człowiek bardzo fajny facet, bardzo dobre podejście do zawodników, jego warsztat trenerski też bardzo mi się podoba i przede wszystkim jego podejście do zawodników jest bardzo dobre i tutaj jeśli chodzi o moją osobę, to widać, że nie chcę jakby przestawiać mnie stylowo lub cokolwiek zmieniać, tylko chcę rozwijać po prostu to, co już przez tyle lat robiłem. Ustawienie na nogach, praca przez balans z ciałem, luz i płynność ruchu, no to są rzeczy, które też już jakby trener ze Stanów, który mnie kiedyś trenował, trener Hill, też zwracał na to uwagę i jakby tutaj Gaz też idzie w tym kierunku. Ja ze swojej strony no, mogę każdemu trenerowi tutaj podziękować, z którym miałem styczność. Ostatnio trener Przywara też zrobił bardzo dobrą robotę przed walką w Jastrzębiu. Trener Fiodor Łapin, który ze mną był związany i w boksie olimpijskim, i w boksie zawodowym przez długie lata, też mi, że tak powiem, ukierunkował, wiadomo, styl. Trener Marek Groskowicz i Marian Łagocki, trenerzy, którzy mnie prowadzili od juniorów. I wiadomo, od każdego trenera można coś wynieść i tak naprawdę ja tutaj już jestem zawodnikiem na tyle ukształtowanym, że Gaz stara się to wszystko jakby udoskonalić i jakby ładnie wszystko obrać w fajne ramy.
To jeszcze na koniec o Łukaszu, którego tak wywoływałeś. Gdzie ma szansę zajść ten chłopak? Czy to jest nasz produkt, że tak powiem, będzie eksportowy, będziemy się nim cieszyć, będziemy go pokazywać za granicą, czy to jest tylko chłopak, który może walczyć w Dzierżoniowie na kilka galach? Jaka jest twoja opinia?
<laughs> Po jednej walce tego nie ocenię, moi kochani. To wszystko weryfikuje walka i tak naprawdę każdy, że tak powiem, zawodnik ma inny styl boksowania i zależy kto jak z kim będzie walczył. Łukasz na pewno jest zawodnikiem, który też będzie przysparzał wielu problemów swoim przeciwnikom, bo jest bardzo lotny na nogach, umie z tego uderzyć też, tak jak to pokazał dzisiaj. I na pewno swoim stylem może sprawić wiele problemów każdemu zawodnikowi, ale tak jak powiedziałem, styl robi walkę i zobaczymy, jak będzie w innych tutaj pojedynkach z jego udziałem. Ja mu życzę z całego serca jak najlepiej. Jest bardzo pracowity, bardzo profesjonalny w tym, co robi, więc uważam, że może daleko zajść.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.